Witajcie kochani w mojej najnowszej produkcji. Yy...
Cześć! Ja też e, witam Was, będę głosem rozsądku.
<laughs> Tak.
Będę panią, która przeprowadza wywiad z Dareckim.
Gosia będzie panią, która przeprowadza wywiad z Dareckim, a dzisiaj, słuchajcie, wpadłem na pomysł, bo kiedyś w jednym ze swoich filmików wspominałem o tym, że mam niezbyt przyjemne wspomnienia związane ze szkołą, jeśli chodzi o szkołę podstawową. Wspominam ją dosyć źle i dzisiaj opowiem wam dlaczego.
Tak, dzisiaj Darecki Wam opowie dlaczego. Um, wiem, że tam parę osób też się właśnie pytało, czy mógłby właśnie coś powiedzieć na ten temat, także dzisiaj Darecki Wam trochę przybliży e, tematykę.
A ty, Gosiuniu, powiedz mi, yy, a dlaczego ty się nie pokażesz?
Bo, bo nie.
<laughs> No nie.
<laughs> Niech czekają. Um. <laughs>
<laughs> Niech czekają.
A ja jeszcze z tego miejsca chciałam bardzo serdecznie pozdrowić Tomka Kozaka, który serdecznie polecił e, mnie i Dareckiego na YouTubie, także Tomku, e, chyba Darek Ci już dziękował, ale ja bym chciała jeszcze podziękować.
Mua. Mua, Tomeczku, mua. Kochamy cię.
Dobrze, ja będę przeprowadzać wywiad z Dareckim, żeby filmik miał większą strukturę.
Tak, a zanim jeszcze, Gosiu, a przepraszam, bo ja bardzo chciałem powiedzieć, znaczy polecić, polecić kanał jeden wam, dziewczyny i chłopaki.
A tak.
Jeżeli pewnie część już was zna, a jeżeli nie zna, słuchajcie, jest wspaniała dziewczyna, wspaniała kobieta, przepiękna, bardzo mądra, która ma fantastyczny kanał. Kanał nazywa się Kawa bez cukru. Słuchajcie, jestem zachwycony. Yy, także polecam, Kawa bez cukru.
Polecamy, tak, polecamy ka kanał Kawa bez cukru, pozdrawiamy Anię e, i naprawdę bardzo ciepły kanał, e, bardzo ciepły kanał, profesjonalnie zrobiony, można się wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć i Ania ma również wspaniałych, przecudownych rodziców, także naprawdę warto, warto tam zajrzeć do Ani.
Pozdrawiam Anię bardzo serdecznie. Bardzo profesjonalny. Mhm, tak. Także pozdrawiamy i, i polecamy bardzo serdecznie.
Dobrze, tymczasem zaczynamy.
Także
Także zaczynamy wywiad z Dareckim. E, Darecki, no to tak pierwsze proste pytanie. Dlaczego masz bardzo złe wspomnienia ze szkołą?
yy, pierwsza, yy, pierwsza rzecz, która mi do głowy przychodzi i takie wspomnienie, które powoduje cały czas jeszcze u mnie taki trochę dreszcz, to jest wspomnienie, kiedy poszedłem do, jeszcze kiedyś były zerówki, nie wiem, czy teraz jeszcze są. W ogóle ja chodziłem do tej szkoły podstawowej w tym systemie ośmioletnim.
Ośmioletni, tak.
Kiedy poszedłem do zerówki i no niestety nasza pani wychowawczyni nas biła, znaczy dzieci niegrzeczne karciła, biła nas linijką po łapach i już wtedy to spowodowało to, że bardzo nie lubiłem chodzić do szkoły, że się jej bałem i że mm, wywoływało to we mnie jakieś takie bardzo negatywne emocje, tak.
Negatywne emocje. A powiedz mi,
To był taki pierwszy krok, kiedy mi się szkoła nie spodobała.
a powiedz mi, czy była jakakolwiek interwencja, bo e, no, zerówka, no to były dzieci w wieku sześciu lat. W związku z tym no, takie zderzenie i to wtedy w tym takim starym systemie, kiedy był wychowawca, to raczej ona, taka osoba uczyła wszystkich przedmiotów, także spędzało się dużo czasu z takim nauczycielem.
Mhm. Mhm.
Czy była w ogóle jakakolwiek interwencja ze strony na przykład rodziców, inne dzieci się skarżyły?
Nie, chyba nie. Jeszcze jak ja chodziłem do... W, w, w tym moim okresie, kiedy ja chodziłem do tej zerówki, nie było żadnej, ale wiem, że dopiero chyba bodajże po pięciu czy sześciu latach ta osoba została zwolniona.
Mhm.
Dopiero po takim czasie.
Aha, czyli jednak po bardzo długim czasie jednak znęcania się.
Tak, po bardzo długim czasie. Mhm.
Y, no to jest znęcanie się, bo to jest znęcanie się nie tylko fizyczne, no ale przede wszystkim psychiczne i strach przed nauczycielem, który wiadomo, że dla takiego dziecka jest autorytetem.
No nie znęcanie się, nie oszukujmy się, ale to było dziwne. Tak.
Jest to pierwsza obca, obca osoba.
Tak.
Em, czyli pierwsza, pierwsze zdarzenie od razu już bardzo negatywne, sześcioletnia osoba to jest bardzo młody, młody człowiek. I jak było, jak było w późniejszych latach?
A już później kolejne klasy i po, po tym jak już zaczynałem, zacząłem naukę w klasie pierwszej, yy, bardzo źle mi szło i nie mogłem w ogóle pojąć yy, nauk tych ścisłych, czyli matematyki.
Mhm.
Wtedy jeszcze fizyki nie mieliśmy, bo to była dopiero piąta klasa, czyli tam matematyki, yy, ułamki, jakieś tam te proste równania i tak dalej.
No nie, bo w tych pierwszych klasach nie ma. Liczby, ułamki, takie rzeczy, tak? Mhm. Mhm.
W ogóle mi to nie wchodziło w głowę i zauważyłem to, że nauczyciele skupiali się tylko na tych yy, dzieciach zdolniejszych, a na tych, a na tych słabszych w ogóle totalnie olewali.
Mhm.
Nie chcieli zobaczyć kompletnie, przynajmniej u mnie w szkole tak było, w ogóle nie chcieli zobaczyć jakiegoś innego potencjału, że dziecko ma.
Mhm. Mhm.
Przecież zawsze jest tak, że no, podobno każdy mamy jakiś talent gdzieś tam ukryty, że jeden jest dobry i ktoś może być dobry w naukach ścisłych, ktoś, ktoś może być dobry w naukach humanistycznych.
Każdy ma talent, każdy ma potencjał, tak. Mhm.
Ja sobie na przykład bardzo dobrze radziłem, jeśli chodzi o przedmioty humanistyczne, o język polski, zwłaszcza jeśli chodzi o gramatykę i ortografię.
Mhm.
I to było okej. Nie miałem z tym problemu, ale tak jak mówię właśnie, jeśli chodzi o nauki takie przedmioty ścisłe, nie radziłem sobie i nauczyciele byli totalnie to olewali, nie chcieli w żaden sposób nikomu pomóc, byli wręcz źli, krzyczeli.
Czyli, czyli w żaden sposób nie chcieli ci pomóc wytłumaczyć albo skupić się bardziej na, na, na przykład czy na tobie, czy na uczniach, któ-, którzy w, w jakiś sposób nie łapią tego, nie chcieli się skupić.
Mhm.
Skupiali się po prostu na uczniach, którzy są, e, no, dobrymi uczniami.
Tak. Tak, a najgorsze było, mi się wydaje, że najgorsze było w tym wszystkim, dla mnie najgorsze było to, że nauczyciele się irytowali.
Mhm.
Irytowali się niezdolnym uczniem. Uważam, że to jest, że to jest bardzo nieprofesjonalne, bardzo krzywdzące i to momentalnie w dziecku
Mhm. Mhm.
Powoduje taką niechęć do nauki, do czegokolwiek.
Do nauki na pewno.
Mhm.
No, niechęć do nauki, też strach potęguje kolejny strach.
Mhm.
E, no i tutaj dochodzą już takie, takie sprawy jak, e, jak, jak to, że jesteś dzieckiem, jesteś w grupie powiedzmy tych trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści dzieci jakoś tak, a i też czujesz się mm, od razu wyrzucony spod nawias, y, jakiś nawias społeczny, marginalny, że to ty nie jesteś tym dobrym uczniem, w związku z tym ty jesteś gorszej kategorii już osobą, gorszej kategorii dzieckiem i następuje już, już pierwsza jakaś segregacja, tak?
Mhm. Tak, tak. Tak, poza tym tak.
Że nie jesteś na, na tyle dobry.
Mhm.
I co potem się spowodowało, co po, spowodowało, od razu powiedziałeś, że już niechęć do nauki, niechęć do szkoły.
Tak, niechęć do nauki, niechęć do szkoły. Poza tym jeszcze, oprócz tego, że nauczyciele często się irytowali tymi słabszymi uczniami, yy, zachowanie w stylu podnoszenia głosu, yy, czyli takie nie, takie dominujące i takie niepotrafienie, potra-, takie niepedagogiczne i takie niepotrafienie poradzić sobie z własnymi emocjami.
Takie dominujące zachowanie, a nie niepedagogiczne tak naprawdę. Mhm.
Y, oczywiście nauczyciel też człowiek, ale uważam, że y, w swoim fachu y, powinien zostawić jakieś tam swoje prywatne sprawy na, w domu, a nie wyżywać też się na, na uczniach, tak mi się wydaje.
Mhm, mhm. Tak, oczywiście, no to w każdym fachu tak powinno być.
Y, czyli to się tak, czyli to się zaczęło właśnie już właściwie od początku, od zerówki, tak jak powiedzieliśmy, od e, pani kochanej wychowawczyni Apolonii Gajewskiej. <laughs> Pozdrawiam, e, która, e, która biła, <laughs> biła nas, naprawdę. Ja wiem, że to jest może dla was się wydaje dziwne, bo ja przecież e, nie mam lat, nie mam lat siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu, że kiedyś takie sytuacje się zdarzały nagminnie, ale no jeszcze za moich czasów to się zdarzało i no niestety później, później już pierwsza klasa i, i te pierwsze takie początki, pierwsze trzy klasy szkoły podstawowej, gdzie nauczyciele totalnie olewali y, uczniów tych słabszych i skupiali się tylko na tych lepszych.
O Boże. No a potem już jest efekt domina.
Do tego wyżywali się, wyżywali się psychicznie, wiecie, krzycz, krzyczeli, byli nieprzyjemni, byli zirytowani słabszymi uczniami. Także to było, to było to. A poza tym jeszcze chciałem wam powiedzieć taką rzecz, że ja w ogóle i paru było uczniów takich w mojej szkole i w mojej klasie, ja byłem dzieckiem bardzo takim, no cały czas jestem człowiekiem introwertycznym, bardzo byłem zamknięty w sobie. Ja byłem zawsze z boku. Była jakaś tam grupa dzieci, która się lubiła, przyjaźniła, grali razem w piłkę, chodzili na e, jakieś tam zajęcia i tak dalej. Ja tego nie robiłem, ja przerwy spędzałem sam ze sobą na przykład, siedząc gdzieś tam w kącie, takim byłem dzieckiem. E, I nauczyciele też w żaden sposób, wiecie, nie, nie zainteresowali się tym, że jest chłopak, który w ogóle jest z boku, odstaje od rówieśników, e, cały, na, na każdej przerwie siedzi sam, z nikim nie rozmawia, z nikim nie przebywa. I, i, i ani razu mi się nie zdarzyło, żeby jakiś nauczyciel chociaż spróbował nawiązać kontakt, dowiedzieć się, dlaczego tak jest, o co chodzi.
Nawiązać z tą kontakt.
Czemu moje zachowanie jest takie, a nie inne. Także to kolejna rzecz, gdzie ja uważam, że no, wydaje mi się, że powi- nauczyciele powinni trochę inaczej zareagować, chociażby zainteresować się tym, dlaczego dziecko jest, czy ma może jakieś problemy ze sobą.
Oczywiście, że tak. No właśnie, bo może mieć problem ze sobą, może mieć problemy z, w, w domu.
Yy, mhm.
E, I tu jest kolejny jakże wielki błąd w twoim e, tym pierwszym środowisku, e, po, no, do szkoły, jak poszedłeś podstawówki.
Mhm.
Kolejny wielki błąd, że nauczyciel, żaden nauczyciel nie zainteresował się tym, że właśnie jest e, uczeń w ich klasie, w ich otoczeniu, który tak odstaje, który jest bardzo cichy, zamknięty, że się nie zainteresował, bo zawsze mogło się coś dziać właśnie w domu, mógł mieć problemy ze sobą, a co idzie mm, później jakieś problemy też w dorosłym życiu.
Mhm. Tak.
No i w konsekwencji, tak jak kiedyś też mi mówiłeś, że dzieci też inne, no w związku z tym też stroniły od ciebie, tak?
Tak, stroniły ode mnie, tak, no często wyzywały, wyśmiewały się. Pamiętam, że zaprzyjaźniłem się z takim drugim chłopakiem, z drugim lamusem. I bardzo nas, bardzo nas w ogóle dzieci nam, <laughs> w ogóle jak teraz to brzmi, wiesz, i dzieci nam bardzo dokuczały w ogóle i nas gnębiły.
No ale no, to jest, to jest
Ale to jest, ale słuchajcie, takie przeżycia później wpływają na, no, na, na życie dorosłe.
na życie dorosłe.
To jest, to, to, to jest fakt i no tak jest. Poza tym, no jeśli jeszcze wracając właśnie do tych przeżyć, jeśli chodzi związanych ze szkołą podstawową, wychowanie fizyczne. Na przykład ja nigdy we mnie nie zaszczepiono takiej smykałki do sportu. Nie wiem, czy, czy ja po prostu nie lubiłem sportu, czy się wstydziłem uprawiać ten sport, że się będą ze mnie, ze mnie dzieci śmiały i tak dalej. Jakoś tak nigdy do tego nie, nie miałem takiej smykałki. I też tutaj nauczyciele w ogóle, pamiętam jak kiedyś graliśmy w piłkę i nie chciałem grać w piłkę, bo oczywiście W F, wiecie jak wyglądał kiedyś W F, że nauczyciel dawał piłkę i chłopaki grali, a dziewczyny gdzieś tam jakieś tam miały zajęcia i to wszystko. Ja mimo tego, że odmawiałem grania w piłkę, musiałem grać, mimo tego, że nie chciałem. Pamiętam, że kiedyś w ogóle zrobiłem scenę, ale zostałem zmuszony do tego. No niestety później pamiętam, że moja mama była tak kochana, słuchajcie, że wiedziała o tym, że ja nie lubię W F-u yy, i wcale nie było tak, że mnie zmuszała do tego W F-u. Yy, <laughs> załatwiła mi zwolnienie na rok, z czego się bardzo cieszyłem. A jeszcze taką mam traumatyczne przeżycie. Yy, w drugiej klasie mieliśmy zajęcia na basenie. Kiedyś tak było właśnie w podstawówce, nie wiem, czy tego się też miałaś, że druga, trzecia klasa miała zajęcia właśnie na basenie, tam przez jakiś tam miesiąc czy dwa miesiące.
Tak, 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 druga, trzecia klasa. Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, słuchajcie, i nienormalny pan, yy, instruktor, który uważał, że w ten sposób nauczy się pływać, yy, wrzucił mnie do wody. Yy, małe dziecko bez żadnego kapoku, bez żadnych rękawic, yy, tych nie rękawic, tylko tych, tych, tych rękawków.
Rękawków.
I po prostu ja się rozpłakałem, ja byłem cały roztrzęsiony i moja kochana mama znowuż Załatwiła mnie z, mnie z basenu, także...
No i w konsekwencji do dnia dzisiejszego nie pływasz.
I w konsekwencji tak, do dnia dzisiejszego nie pływam. Próbowałem, Gosia próbowała mnie nauczyć teraz, jak byliśmy w Abu Dhabi, ale nie potrafi się.
Mhm. No i kiedyś jeszcze na, Muze- na Mazurach. I tak już, i tak już stopniowo przez te kilka lat jakoś się bardziej ze mną ośmieliłeś w wodzie, że przynajmniej, że przynajmniej wchodzisz do basenu i wejdziesz też do wody typu e, rzeka czy morze, jak ja tam jestem, to wejdziesz do, do tam pasa.
Ja upadam. Już mogę wejść do basenu. <laughs> Wejdę do wody, jasne, tak. Mm.
A kiedyś jeszcze pamiętam, mm, kiedyś bardzo, bardzo dawno w ogóle nawet nie było mowy o tym, żebyś nawet wszedł stopą do wody.
Mhm. No i no tak. <laughs>
E, I też pamiętam, że kiedyś nie było też mowy, żebym wzięła cię na kajak czy na łódkę taką wiosłową, bo też po prostu strasznie się bałeś, ale, ale jakoś y, żeśmy to prze, prze, przeszli.
Mhm.
E, no i chcemy, Darek chce się nauczyć pływać.
No będziemy próbować, będziemy próbować.
Będzie, y, są możliwości w naszej tamtym ośrodku sportowym, że są zajęcia dla dorosłych, no tylko to jest kwestia grafiku i pracy.
Tak, no człowiek, człowiek uczy się całe życie, także wszystko przede mną.
Także jak widzicie, kochani, można tak podsumować, jak sami na pewno widzicie, jak wiele rażących błędów pedagogicznych, wychowawczych szkoła, jak dużo zła wyrządziła, no niestety, jeśli chodzi o, o, o Darka.
Mhm. Oczywiście tutaj też...
Ile rażących błędów i strasznych sytuacji od samego, samego początku, które wpływają na późniejsze e, życie, na późniejsze relacje społecznościowe, na relacje z kimkolwiek, z ludźmi dorosłymi, z ludźmi w tym samym wieku, z nawiązywaniem znajomości.
Także tu... Mhm. Mhm. Mhm.
No i
Także, no dokładnie tak jak mówisz, Gosieńko, i jeszcze w ogóle y, taką rzecz chciałbym powiedzieć, że y, oczywiście też miałem nauczycieli cudownych już w późniejszych klasach, y, w tych klasach, wiecie, piąta klasa, szósta, siódma i ósma. Miałem y, wspaniałą wychowawczynię i panią y, Wandę Skłodowską, y, która była niesamowitym człowiekiem i to była osoba, która faktycznie ten zawód wykonywała z taką ogromną pasją i sercem i z powołaniem, tak.
z powołania.
I tutaj chylę czoła, bo ta osoba zmieniła totalnie moje spojrzenie na szkołę, ale wiecie, no ten początek był straszny dosyć i takie wspomnienia mam niezbyt miłe i właśnie tego mi brakowało, tego nie widziałem w ogóle w żadnym, w żadnym nauczycielu, nie widziałem pasji, widziałem po prostu osoby, które wykonują swój zawód, żeby tylko mieć, wiecie, żeby, żeby przeżyć, o. Tylko po to i wyłącznie, bez, bez pasji, bez powołania i bez, bez żadnej takiej chęci yy, pomocy właśnie dzieciom tym słabszym, tym mniej zdolnym, albo mniej zdolnym w danej, w danej dziedzinie, a bardziej zdolnym, nie chcieli się tego doszukać, jak już, jak już powiedzieliśmy. Także, także dlatego źle wspominam yy, szkołę podstawową i I tak, i... I co jeszcze mogę dodać, Gosiu?
No nie wiem, no i to chyba wszystko.
Mogę chyba i to chyba wszystko.
Jesteśmy na pewno ciekawi, jakie są wasze wspomnienia ze szkół, bo każdy ma inne, inne przeżycia.
Tak. Oczywiście.
Natomiast u Darka jest to właśnie to, że ten początek, ta skorupka za młodu, czyli jak miał sześć lat i te pierwsze, te pierwsze klasy, które są takie ważne dla rozwoju e, młodego człowieka. Co prawda już jak mamy sześć lat, jesteśmy w pełni, w pełni rozwiniętą, mamy osobowość, ale w pełni, w pełni jesteśmy rozwinięci, ale to ma ogromny wpływ na to, jak będziemy sobie radzili później w życiu, z, w życiu w, w, z pracą, w kwestii e, właśnie zachowań, jeśli chodzi o socjalizowanie się z ludźmi.
Mhm. Tak, już wtedy żyjemy. Mhm. Tak, dokładnie.
E, no i też gdzieś tam, gdzieś tam wydaje mi się, że później e, w konsekwencji jakimś tam, nie tylko, gdzieś tam później w twoim późniejszym życiu, już jak była szkoła, później ta popodstawowa i tak dalej, no też gdzieś tam miałeś róż, różne perturbacje, to, że gdzieś tam e, zacząłeś sięgać po różne używki, to, że próbowałeś znaleźć akceptację w towarzystwie może niekoniecznie ciekawym, to wszystko jest jednak konsekwencją pewnego, pewnej, pewnej drogi, która się ro- rozpoczęła, jak byłeś takim małym chłopcem.
Mhm. Mhm. To wszystko miało jakiś tam... Mhm. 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 Tak. Tak.
I dlatego dzisiaj rozmawiamy też na ten temat, bo ym, jest na pewno wiele z Was jest młodymi rodzicami, albo może wielu z Was też zastanawia się nad takim, może macie swoje problemy, czy jakieś swoje prywatne demony, które wami y, szargają.
Mhm.
I warto jest czasem pomyśleć o tych właśnie swoich pierwszych latach życia, jak to wyglądało, um, jak wyglądało może właśnie przejścia przedszkola też jeszcze y, i, i tych pierwszych klas. Wiem, że teraz na pewno w Polsce się to zmieniło ponoć w drugą stronę, że znowuż teraz nauczyciele praktycznie nie mogą nic, nie mogą nic wymagać. Zresztą napiszcie, jeżeli wiecie, jak teraz jest w polskich szkołach, to piszcie, czy się coś zmieniło, czy się właśnie zmieniło w drugą stronę dla odmiany, że nie możemy zachować tego, tego środka.
Czy to się zmieniło, czy się nie zmieniło? Mhm.
Także piszcie, czy, czy teraz się to troszeczkę zmieniło, czy jest więcej tych nauczycieli z powołania, a czy teraz może jest właśnie sytuacja taka, że nauczyciel praktycznie nie ma nic do powiedzenia i tu rodzice tylko rządzą, co też nie jest dobre.
Czy my się nagrywamy? Nagrywamy się. Kochani, także w ogóle reasumując, yy, piszcie, komentujcie yy, wasze opinie i wasze zdanie na ten temat.
Także reasumując,
Właśnie tak jak Gosia powiedziała, jakie wy, tak czy wam się podobał filmik, czy ja się wam podobałem, czy Gosia wam się podobała, chociaż Gosi nie widać.
i czy Wam się podobał?
Yy, ale na Gosię przyjdzie czas jeszcze. Na Gosię przyjdzie czas, Gosia szykuje dla was niespodziankę specjalną, także musicie być cierpliwe i cierpliwi. Yy, także tak, kochani, a w ogóle chciałem wam powiedzieć jeszcze, że filmik zainspirowany został przez yy, Natalię i Natalię, <laughs> przez dziewczyny z kanału Kangaroo Bigos. Yy, Które też nagrały filmik o szkole. Także Gosieńko, pozdrawiamy.
No to wydaje mi się, że, że tyle. Także piszcie o waszych przeżyciach, e, piszcie o tym, jeżeli wiecie, jak teraz wygląda szkoła w Polsce, e, jak to teraz wygląda, to, to chętnie poczytamy, no bo wiecie, nie mamy z tym styczności w, w, na, na jakimkolwiek poziomie tak naprawdę.
No nie mamy właśnie, nie mamy. Jeszcze nie mamy.
E, czy pozwala się teraz dzieciom też, co by było bardzo fajne, rozwijać jakieś swoje pasje, zainteresowania, czy dalej jedziemy sztampowo, e, pant-, pantofelek, pro-, program i tak dalej.
Mhm. Może jest jakiś tam program określony, tak. Mhm.
Czy to się zmieniło?
Mhm.
E, piszcie i przede wszystkim też piszcie, czy czasem wracacie do swoich takich, em, tych lat z dzieciństwa, e, tych waszych pierwszych lat życia i tych pierwszych kontaktów z, z rówieśnikami społecznymi, ze szkołą, e, i czy widzicie jakąś analogię i odniesienie w to, co, jak to mogło wpłynąć na was w późniejszym życiu.
Mhm.
To na pewno jest też bardzo ciekawe. Także dziękujemy wam bardzo. Ja się strasznie rozgadałam, także pardon.
Ale to już tak masz, jesteś kobietą, także to wy-, wybaczamy. <laughs> Kochani, dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiamy was bardzo serdecznie i zapraszamy do subskrybowania mojego kanału, kciukowania na mojego Facebooka i na co jeszcze, Gosiu?
Kciukowania, komentowania na Facebooka.
No nic już nie mam, nie?
No tyle, nie?
Tylko tyle.
No nie, nie, no to tyle, tak.
Tyle mam. Na Snapchata żartuję, nie mam.
To masz jeszcze? Nie, nie masz nic.
<laughs> Nie mam, nie będę miał. To już głupota, to już jest głupota.
No to pa!
Pa!